Drodzy księża pielgrzymi, pielgrzymka ma to do siebie, że uczy nas pokory i uczy nas relatywności rzeczy. Nie relatywizmu, a właśnie relatywności, bo ukazuje nam nie tylko długą perspektywę historyczną miejsc, które odwiedzamy, ale również ukazuje nam, że wszystko przemija, jak to już mówiła Księga Syracydesa, i jednocześnie uczy nas, że poza horyzontem czasu i przestrzeni jeszcze coś istnieje. W końcu uczy nas, że życie każdego z nas jest pielgrzymką. Skąd wychodzimy, to wiemy i też wiemy chyba, dokąd zmierzamy. Do tego ostatniego, ostatecznego celu, który jest celem naszej życiowej pielgrzymki. Byliście u grobu apostołów, świętego Piotra, świętego Pawła też za murami, tak? Ale w Rzymie są relikwie wszystkich dwunastu apostołów. Natomiast grób świętego Jana Apostoła, jedynego, który zmarł śmiercią naturalną, znajduje się właśnie w Efezie, do którego dzisiaj pisze list święty Paweł, będąc po raz pierwszy w więzieniu rzymskim. Otóż Efez to jest dla Pawła, który patrzy na to miasto z perspektywy Rzymu, bardzo istotne. To tam kończył swoją trzecią podróż i zwołał starszych z Efezu do Miletu, to jest kilkadziesiąt kilometrów na południe od Efezu, po to, żeby się z nimi pożegnać. Właśnie tą ostatnią grupą prezbiterów i biskupów, którzy tam w pobliżu działali, to był Efez, wspólnota Kościoła w Efezie. Pisze ten list, który jest zapewne skierowany również do innych miast Apokalipsy i innych wspólnot, które też Paweł zakładał. Pisze coś, co powinno być naszym modus vivendi podstawowym, a mianowicie konfiguracja do Jezusa Chrystusa. Cała duchowość świętego Pawła jest chrystocentryczna, bo to spotkanie, takie bulwersujące spotkanie z Nim na drodze do Damaszku Było powalające, jak to dzisiaj często mówimy. I to, co kilkakrotnie podkreśla, całą wiedzę o Ewangelii, całe objawienie otrzymał bezpośrednio jako wiedzę wlaną. Do Jerozolimy tylko jeździł, by upewnić się, że to, co głosi, jest zgodne z przekazem, jaki otrzymali w długiej szkole Jezusa Chrystusa, bo trzyletniej, co On otrzymał w jednym momencie. A zatem ten wielki apostoł jest takim spinaniem Kościoła wschodniego i zachodniego i ten Kościół zachodni jest nie do zrozumienia bez kontaktu z Rzymem. Rzym też uczy nas relatywności rzeczy, bo jest przecież zbudowany na marnych już resztkach Imperium Rzymskiego, a tam były budowle gigantyczne, bo nawet ta resztka Koloseum, które zwiedzaliście i które było zbudowane już koło siedemdziesiątego roku po Chrystusie, to jest budynek niecały, dlatego że on był wyższy, a dach tego Koloseum przypominał dach naszego Stadionu Narodowego, też na linach utrzymany. A zatem ten geniusz architektury rzymskiej zbudował tak gigantyczne budowle, ale nie zapominajmy, że to wszystko było budowane przez niewolników. To było imperium niewolników właściwie. Niewolników było więcej niż wolnych w Imperium Rzymskim. To właśnie chrześcijaństwo, które tam zaistniało, które zaczęło funkcjonować w tym, co później stało się kościołami stacyjnymi, a więc w domach, większych domach chrześcijan, to chrześcijaństwo zmieniło oblicze tego miasta i to miasto jest świadkiem dwóch tysięcy lat chrześcijaństwa. To jest bardzo często wzruszające i poruszające, gdy się spojrzy na historię Rzymu, te kolejne epoki, budowle z czasów Konstantyna, to były przebudowane na Bazyliki rzymskie, chrześcijańskie, dawne świątynie pogańskie. Na pewno byli księża w Panteonie. To był właśnie taki centralny kościół wszystkich bóstw, później dedykowany Najświętszej Maryi Pannie. On ma dwa tysiące lat również i imponująca budowla, która jest niżej położona niż dzisiejszy Rzym. I te właśnie najstarsze kościoły są poniżej poziomu ulic, zwłaszcza piękne kościoły z ósmego wieku. W Rzymie przebiegliście na piechotę wiele kilometrów, ale jak mnie zapewnia ksiądz Henryk, mieliście dostęp do rzeczy na ogół przez zwykłych pielgrzymów niedostępnych. Wielkie wrażenie robi zwiedzenie tego dolnego poziomu bazyliki świętego Piotra, z jaką pieczołowitością budowano konfesję świętego Piotra, rzeczywiście w rzucie jego grobu. To się zaczęło za Konstantyna, kiedy niwelowano zbocze watykańskie po to, żeby tam wpisać właśnie nad tą, nad tym grobem świętego Piotra Bazylikę Konstantyńską i cesarz pierwszych dwanaście koszów ziemi sam przeniósł, chodząc boso. Tak to się działo wówczas. Dzisiaj to już jest druga bazylika watykańska, no ale przecież byliście w katedrze papieża u świętego Jana na Lateranie, w Bazylice Matki Bożej Większej i wielu innych wspaniałych miejscach. Niemniej dzisiejszy obraz Rzymu bardzo odbiega od naszych wyobrażeń, bo to nie jest już miasto świętych, tylko miasto kosmopolityczne i dechrystianizujące się dość szybko. Jest to dla nas jakieś wyzwanie, że ten świadek dwóch tysięcy lat jest już miejscem kościołów pustawych i mało uczęszczanych. Wiele kościołów jest zamkniętych. Taka jest Via Giulia, przy którym stoi kilka, jeżeli nie kilkanaście kościołów, w większości zamkniętych. To były często kościoły zresztą niebudowane z potrzeb parafialnych, jakichś podstawowych, tylko wotywne kościoły różnych bractw, które tam się zbierały.
Niemniej jest to kontakt również z Kościołem żywym. Bardzo się cieszę, że mogliście też spotkać się w takich instytucjach jak kongregacje i z prefektami tych kongregacji. Na pewno zauważyliście specyfikę Kościoła, tak różną od specyfiki administracji cywilnej. Mianowicie w tych wielkich budynkach kongregacji pracuje stosunkowo bardzo mało ludzi. Jeżeli pomyślimy, że są to kongregacje, które zajmują się sprawami światowymi i tam pracuje kilkadziesiąt osób zaledwie, to porównajcie z jakimkolwiek ministerstwem w Warszawie, gdzie są tysiące ludzi w jednym ministerstwie. To jest tajemnica Kościoła, który wcale nie jest tak scentralizowany, dlatego że większość bieżących spraw Kościoła załatwia się w kościołach lokalnych. I do Rzymu trafiają tylko te sprawy, których Kościół lokalny nie jest w stanie rozwiązać, które też są zarezerwowane dla Stolicy Świętej. To jest pierwszy, pierwszy aspekt i pierwsza przyczyna tej małej liczby pracowników Kurii Watykańskiej, a druga jest taka, że w Kościele praca odbywa się i zaangażowanie w jego działalność polega na wzajemnym zaufaniu. Przełożeni mają zaufanie do podwładnych i w związku z tym nie muszą budować jakichś struktur kontrolnych, ścisłych, bo każdy się czuje współodpowiedzialny za ten Kościół, który jest naszą matką wspólną wszystkich. I taka pielgrzymka rzeczywiście ukazuje misterium Kościoła, który jest i lokalny, i jednocześnie uniwersalny. Tam jest takie nagromadzenie miejsc świętych, również czasów świętych, takie nagromadzenie relikwii świętych osób, takie nagromadzenie również świętych biografii, czyli hagiografii, że Rzymu nie jest, nie sposób poznać dogłębnie w jednym życiu.
Można tylko go poznawać we fragmentach i częściowo. I dlatego ta pielgrzymka ma takie duże znaczenie, ponieważ ona w nas umacnia naszą świadomość kapłańską i współodpowiedzialność za Kościół, również za ten Kościół misyjny, skoro Kościół z natury jest misyjny i jednocześnie uczy nas tej jedności duchowej, która spaja Kościół, nie wymagając jakichś zewnętrznych struktur, które go utrzymują w jedności. I dzisiaj, w Ewangelii dzisiejszej, mamy dalszy ciąg bardzo twardych słów, które Jezus adresuje do grupy faryzeuszów i uczonych w prawie w postaci wyrzutów, jakie im czyni i przede wszystkim ich oporowi wobec Słowa Bożego, Słowa profetycznego. Biada wam, ponieważ budujecie grobowce prorokom, a wasi ojcowie ich zamordowali. To też brzmi dość współcześnie. Opór wobec Słowa Bożego, stwórczego, przetwarzającego, przemieniającego starego człowieka na nowego człowieka jest dzisiaj ogromny. I to na co dzień przeżywamy. To jest dla nas źródłem wielkiego cierpienia. Kiedy grzech staje się cnotą i programem życiowym życie łatwe i przyjemne. Ale nie da się pogrzebać Słowa Bożego i dlatego krew męczenników, na pewno byliście na Wyspie Świętej, na Tybrze, Izola Tiberina, w Bazylice Świętego Bartłomieja, która jest bazyliką męczenników dwudziestego wieku. My też ich mamy. Tak na to plemię spadnie kara za krew wszystkich proroków, która została przelana od stworzenia świata, od krwi Abla do krwi Zachariasza, który zginął między ołtarzem a przybytkiem. Yy, zabójstwo Abla jest pierwszym opisanym w Biblii hebrajskiej, a Zachariasza jest ostatnim opisanym w Biblii hebrajskiej. Więc to jest takie bardzo ponadczasowe spojrzenie na ten dramat zabijania proroków, który zginął między ołtarzem a przybytkiem, tak jak ów ksiądz, którego islamista Zamordował, podrzynając mu gardło przy ołtarzu, właśnie między ołtarzem a przybytkiem, między ołtarzem a tabernakulum. Ojciec Święty Franciszek, jak wiadomo, dał dyspensy natychmiastowego rozpoczęcia procesu beatyfikacyjnego tego kapłana. Jego biskup, biskup Rouen był gościem naszej diecezji w czasie Światowych Dni Młodzieży. Lebrun, to on przyjeżdża na spotkania, zebrania plenarne Konferencji Episkopatu Polski na wiosnę jako przedstawiciel Francji. Będziemy się modlić również właśnie z Kościołem cierpiącym i prześladowanym za wszystkich, którzy za Chrystusa oddali swoje życie, jak ostatnio beatyfikacja księdza Bukowińskiego, który kształtował się i uczył w Krakowie, później został kapłanem diecezji łódzkiej, od Łódzka, nie od Łodzi, i pozostał ze swoimi wiernymi w, w sowieckim obozie i w Kazachstanie. Życzę Wam, żeby ta pielgrzymka była wielkim umocnieniem, żeby ta pielgrzymka była jednocześnie pogłębieniem Waszej tożsamości kapłańskiej, Waszej świadomości przynależności do Kościoła, odpowiedzialności za ten Kościół, ukochania tego Kościoła, bo Kościół, skoro jest oblubienicą Pana Jezusa, to musi być piękny. Przedmiotem, bezpośrednim przedmiotem miłości jest piękno. A więc odkrywajmy to piękno w Kościele i to piękno duchowe, i to piękno w tak licznych dziełach sztuki, architektury, sztuki plastycznej, muzyki sakralnej, żeby wrażliwość na to piękno nie zanikła. I dziękujemy jeszcze raz księdzu Henrykowi za to, że prowadzi te pielgrzymki, które też budują jedność naszą kapłańską, i za to, że ta ostatnia pielgrzymka została pomyślana w sposób bardzo oryginalny i to się udało.